Weź na drogę. Błogosławieni czystego serca. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Czystość to nie doskonałość ani bezgrzeszność. To prostota duszy, która nie jest rozdarta, nie podwaja intencji, nie gra przed Bogiem i ludźmi. To serce, które patrzy prosto, kocha szczerze, służy bezinteresownie i nie oddaje czci temu, co światowe, cielesne, lecz patrzy dalej, głębiej. Jezus obiecuje, że to właśnie takie serca będą oglądać Boga, bo tylko czyste oczy potrafią rozpoznać Jego obecność, nawet w codzienności, w drugim człowieku, w ciszy. Była pewna dziewczyna z lekką niepełnosprawnością intelektualną, uczestniczyła w rekolekcjach i każdego dnia powtarzała: Pan Jezus mnie kocha, ja też Go kocham, to wystarczy. I kiedy inni szukali głębokich odpowiedzi, ona patrzyła sercem i widziała więcej niż nie jeden teolog. Czyste serce nie kalkuluje, czyste serce nie manipuluje i nie chce używać drugiego, lecz darzyć go prawdziwą miłością. Czyste serce jest wolne, dlatego może spotkać Boga twarzą w twarz.